Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się, tak jak Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini, i nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: kto z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego i o północy i powie mu: przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z zewnątrz: nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte, a moje dzieci są ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Powiadam wam, choćby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa powstanie i da mu, ile potrzebuje. Ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeżeli któregoś z was ojców syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień, albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża, lecz lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy go proszą. Panie, naucz nas modlić się. Człowiek musi się przez całe życie uczyć modlitwy. Jezus jest najlepszym nauczycielem modlitwy. Pamiętam, jak na oazie mieliśmy szkołę modlitwy i chociaż ja już wtedy paroletni ksiądz, uczyłem się wraz z młodzieżą modlić i weryfikowałem swoją modlitwę. Całe nasze życie jest szkołą modlitwy. Musimy ciągle weryfikować, żeby nie schematycznie nie modlić się, rutynowo, z przyzwyczajenia w jakiś jedyny sposób. Jezus podaje nam modlitwę pańską, Ojcze Nasz. W niej jest zawarte wszystko. Weź do ręki katechizm Kościoła katolickiego i przeczytaj sobie komentarz do tej modlitwy. A zobaczysz, że w tych wezwaniach, w tych prośbach Ojcze Nasz jest zawarte właściwie wszystko. Cały jakby wykład wiary. Bo Bóg jest naszym Ojcem, bo idziemy do nieba, On jest już tam, On jest w niebie, a my idziemy do nieba. Tak. I potrzebujemy i chleba, i odpuszczenia grzechów, i trzeba też, żebyśmy my odpuścili, i Królestwo Boże. Wszystko jest w tej modlitwie. Ale też Jezus mówi: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie. Czy Ojciec da, czy Ojciec z nieba Który jest dobrym Ojcem, udzieli Ducha Świętego tym, którzy proszą. Tak, udzieli. Mamy prosić o Ducha Świętego. My często prosimy o jakieś takie różne dary, potrzeby mamy, zdrowie, pieniądze, powodzenie, chcę mieć dziewczynę albo coś tam jeszcze. Tymczasem trzeba modlić się o Ducha Świętego, a wszystko inne będzie nam dane. Duch Święty jest najwspanialszym darem Boga dla ciebie. Gdy On wstępuje na ciebie, przemienia ciebie i prowadzi do świętości i uzdalnia ciebie do miłości. Potrzebujemy wszyscy Ducha Świętego i dlatego módlmy się: przyjdź Duchu Święty, przyjdź i stępuj na mnie. Ojcze Niebieski, daj mi Ducha Świętego, proszę Cię w imię Jezusa Chrystusa, niech Duch Święty stąpi na mnie. Amen. Amen.